Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Pasja, czyli bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czyta Halina Łabonarska. Jezus niosący krzyż i Jego bolejąca Najświętsza Matka. Drugi upadek pod krzyżem. Najświętsza Matka Jezusa, współcierpiąca z Nim wszystko, usłyszawszy przed godziną niesprawiedliwy wyrok wydany na jej dziecię, opuściła forum wraz z Janem i świętymi niewiastami, by oddać cześć miejscom uświęconym męką Jezusa. Usłyszawszy głos trąby, widząc żołnierzy z Piłatem na czele i coraz gęstszy tłum, zrozumiała, że już rozpoczął się pochód, więc znowu zapragnęła gorąco widzieć swego umęczonego syna, nie mogąc wytrwać z dala od niego. Prosiła zatem Jana, by zaprowadził ją na jakieś miejsce, którędy Jezus będzie przechodził. Zeszli z Syjonu, minęli sąd, przeszli bramy i aleje, wyjątkowo w tym czasie otwarte dla publiczności. I znaleźli się przed zachodnim frontem pałacu, którego przeciwległa brama wychodziła właśnie na ulicę, w którą skierował się orszak prowadzący Jezusa po pierwszym jego upadku. Pałac ten był właściwym mieszkaniem Kajfasza. Dom na Syjonie był tylko miejscem jego urzędowania. Dzięki staraniom Jana, poczciwy odźwierny pozwolił im przejść przez dom i stanąć w przeciwległej bramie. Otulona w szaro-niebieską szatę weszła Maryja w sień pałacową, za nią święte niewiasty, Jan i jeden z siostrzeńców Józefa z Arymatei. Aż zlękłam się widoku Najświętszej Panny, tak była blada, oczy miała zaczerwienione od płaczu i drżała na całym ciele. Już tu słychać było wrzawę i zgiełk zbliżającego się pochodu, dźwięk puzonu i głos trębacza ogłaszającego wyrok. Gdy otworzono bramę, już całkiem wyraźnie zgiełk dochodził do uszu.
Wzdrygnęła się Maryja i przerwawszy modlitwę, rzekła do Jana: czy mam patrzeć na to? Czy znajdę siłę, by znieść ten bolesny widok? Może lepiej wrócić zaraz? Lecz Jan dodał jej otuchy, mówiąc, że lepiej popatrzeć, niż nosić się z bolesną myślą o tym. Wyszli więc pod sklepienie bramy, patrząc na prawo w dół drogi. W tym miejscu naprzeciw bramy droga już była równiejsza. Pochód był już oddalony tylko o 80 kroków. Motłoch uliczny nie poprzedzał pochodu, tylko gromadkami ciągnął po bokach i z tyłu. Ci, którzy ostatni opuścili forum, spieszyli naprzód bocznymi uliczkami, by zająć dogodne miejsca do patrzenia. Na czele pochodu ujrzała Matka Najświętsza pachołków katowskich, niosących z triumfem narzędzia męczeńskie. Zadrżała na ten widok. Załamała ręce. Jęk bolesny wydarł się z jej piersi. Widząc to, jeden z pachołków zapytał idących koło niego widzów: co to za niewiasta jęcząca tak żałośnie? Ktoś z tłumu odrzekł mu: to matka Galilejczyka. Słowa te były bodźcem dla niegodziwych pachołków. Zaraz posypały się szyderstwa i obelgi zjadliwe na bolejącą matkę. Wytykano ją palcami, a jeden z tych niegodziwców podsunął Najświętszej Pannie pod oczy pięść, w której trzymał gwoździe mające służyć do przybicia Jezusa do krzyża. Boleścią niezmierną zdjęta wsparła się Matka Boża o filar bramy i załamawszy ręce czekała, aż ujrzy Jezusa. Blada była jak trup, wargi jej posiniały. Minęli ją faryzeusze. Zbliżył się wyrostek trzymający napis, a za nim, pochylony pod ciężarem krzyża, szedł chwiejnym krokiem Syn Boży. Jej Syn Najświętszy, Odkupiciel. Głowę przystrojoną cierniową koroną odwracał na bok, oblicze miał blade, skrwawione, poranione, broda pozlepiana była zaschłą krwią. Oprawcy ciągnęli go nielitościwie za sznury.
Przechodząc, wzniósł Jezus nieco głowę poranioną strasznymi cierniami i spojrzał na matkę swą boleściwą wzrokiem pełnym tęsknej powagi i litości. Lecz w tejże chwili potknął się i upadł po raz drugi pod ciężarem krzyża na kolana. Boleść niezmierna i miłość odezwały się na ten widok z podwójną siłą w sercu Najświętszej Panny. Zniknęli jej z oczu kaci, zniknęli żołnierze. Widziała tylko swego ukochanego, wynędzniałego, skatowanego syna. Wypadła z bramy na ulicę, przedarła się między siepaczy i upadła na kolana przy Jezusie, obejmując go ramionami. Usłyszałam dwa bolesne wykrzykniki. Nie wiem, czy wypowiedziane słowami, czy pomyślane w duchu. Mój synu, matko moja. Wielu żołnierzy poczuło iskierkę litości w swym sercu, ale bezlitośni siepacze szydzili tylko i łajali, a jeden z nich zawołał: Niewiasto, czego tu chcesz? Było go lepiej wychować, a nie byłby się dostał w nasze ręce. Zmuszono Najświętszą Pannę do odejścia, ale żaden z siepaczy nie ośmielił się jej znieważyć czynnie. Prowadzona przez Jana i niewiasty, wróciła Maryja do bramy i tu, prawie martwa z boleści, upadła na kolana na skośny narożnik bramy, zwrócona tyłem do smutnego orszaku, by nie widzieć więcej, co się tam dzieje. Ręce wsparła na górnej części kamienia, pięknie żółtawo-zielonego. W miejscu, gdzie Maryja klękła, pozostały płaskie odciski kolan. Również u góry pozostały ślady rąk, ale mniej wyraźne. Trzeba dodać, że kamień był bardzo twardy. Za biskupstwa Jakuba Młodszego dostał się ten kamień za zrządzeniem Bożym w skład murów pierwszego katolickiego kościoła postawionego nad sadzawką Betesda. Powtarzam, że już nieraz widziałam takie odciski, będące wynikiem dotknięcia kamienia przez osoby święte. Jest to tak prawdziwe, jak prawdziwe są słowa. Kamień musi się nad tym zmiłować. Albo słowa. To zostawia wrażenie. Odwieczna mądrość w miłosierdziu swoim nie potrzebowała nigdy sztuki drukarskiej, by dać potomności świadectwo o świętych.
Niedługo klęczała Najświętsza Panna, bo żołnierze towarzyszący po bokach pochodowi kazali usuwać się z drogi, więc Jan wprowadził ją na powrót w bramę, którą zaraz za nimi zamknięto. Siepacze tymczasem poderwali Jezusa z ziemi, ale już inaczej umyślili mu krzyż założyć. Rozluźnili przywiązane ramiona poprzeczne i jedno z nich puścili wolno, uwiązane na pętlicy. Teraz założyli krzyż tak, że ten wolny kawałek zwisał przez piersi i Jezus mógł go trzymać ręką, skutkiem czego z tyłu krzyż więcej zwisał do ziemi. Towarzyszący pochodowi motłoch nie szczędził Jezusowi naigrawań i szyderstw. Tylko gdzieniegdzie widziałam szczelnie osłonięte, zapłakane niewiasty, które litowały się nad Jezusem.
Per crucem ad passionem tuam. Libera nos, Domine, libera nos, Domine, libera nos, Domine, Domine. Per crucem et passionem.